Witam serdecznie na dzisiejszym nabożeństwie. Mamy taką nadzieję, że będzie to naprawdę dla nas wszystkich wspaniały czas, czas modlitwy, czas uwielbienia, ale tak naprawdę czas spotkania się Kościoła z Bogiem, czyli spotkanie się oblubieńca z oblubienicą. To jeszcze oczywiście nie wieczność, ale taki dobry etap na drodze do wieczności. I mam dzisiaj ciekawy werset na rozpoczęcie naszych wspólnych dzisiaj rozważań. Słuchajcie. <clears throat> Pochodzi on z Księgi Jeremiasza z rozdziału 3, wers 16. A gdy się rozmnożycie i rozplenicie w kraju w owych dniach, mówi Pan, już nie będą mówić o skrzyni przymierza z Panem i nikt o niej nie będzie myślał, i nikt jej nie będzie wspominał, nikt nie będzie odczuwał jej braku, ani też nie będzie sporządzać nowej. Oczywiście chodzi o skrzynię przymierza, tą, która kiedyś była złożona w świątyni, Arka Przymierza. Dzisiaj wielu chrześcijan jest podekscytowanych, bo szukają, wszyscy szukają skrzyni przymierza. Niektórzy widzieli gdzieś tam głęboko, daleko, w jakichś lochach. Wszyscy tym żyją, a Biblia mówi, a po co szukacie? Po co wam to jest? Do czego wam to jest potrzebne? Skrzyni Przymierza, Arki Przymierza nie będzie już na tym świecie i nie będzie jej również tej odbudowanej świątyni, którą Żydzi za wszelką cenę będą chcieli postawić, no i postawią. Ale jak się okaże, postawią Antychrystowi, a nie żywemu Bogu. Dlaczego o tym wspominam na początku naszych rozważań? Z prostej przyczyny. Na co patrzysz? Na co patrzą twoje duchowe oczy? Czego oczekujesz? Czego wyczekujesz? Jeżeli patrzysz na rzeczy, których możesz dotknąć, które generalnie możesz swoimi zmysłami w jakiś sposób doświadczyć, no to nie chodzisz w wierze, tylko chodzisz w oglądaniu. Jeżeli budujesz swoją tożsamość duchową na podstawie tego, że jest fajnie, że jest sympatycznie, że jest dużo lub jest mało, w zależności od tego, jakie masz przekonania, no to znaczy, że niczego nie zrozumiałeś, jeśli chodzi o życie z Bogiem. Dlatego, że czwarty rozdział Ewangelii Jana powiada, iż nie na tej górze, nie na tamtej górze, nie w tej świątyni, nie w tamtej świątyni, nie w dużym zgromadzeniu, nie w małym zgromadzeniu, ale w duchu i w prawdzie masz wielbić Boga. Jeżeli dzisiaj gromadzimy się tutaj właśnie w duchu i prawdzie, jest nas sporo, ale jak to zwykle bywa, niestety będzie nas jeszcze więcej, Jeżeli tu pośród nas jest wielu takich, którzy w duchu i w prawdzie stanęli dzisiaj przed Bogiem, no to słuchajcie, przed nami jest nieprawdopodobny czas. Nieprawdopodobny. Co byście powiedzieli, gdybym teraz zachęcił was, bo będziemy się oczywiście witać, ale gdybym taką zachętę teraz wystosował. Jak będziecie wracać już, aby usiąść, to nie siadajcie na tym ulubionym miejscu, ale zmieńcie miejsce. O, niektórzy się już tak kręcą. No jak, no, z mojego fotela? No jak, no. Dla tych, którzy byli katolikami, mam taką informację. W niektórych kościołach katolickich, tych budynkach oczywiście, są takie ławki, a nawet są takie specjalne siedziska, gdzie z tyłu na przykład jest taka tabliczka przypięta. Sodalicja Mariańska. I tam nikt nie może siąść spoza tej sodalicji. Albo są takie też tabliczki z innymi ciekawymi zapisami, że jakiś tutaj zakon siedzi, tu siedzi jakaś koło gospodyń wiejskich i tak dalej. Słuchajcie, no nie bądźmy przyzwyczajeni do naszych krzeseł. Ja wiem, że niektórzy wchodzą rano z oczami jeszcze zamkniętymi, kierują się swoim zapachem gdzieś tam. Ale może czas najwyższy skończyć te praktyki, bo mamy dzisiaj chodzić w wierze, a nie w oglądaniu. To jest taki prosty test. A teraz podejdźmy do siebie i przywitajmy się.